Teraz opowiem kawał kochanka, uśmiechniesz się, a potem opowiem, jak dowartościować męża. Majętny Michał wziął żonę do restauracji na kolację. Kiedy siedzą i jedzą, obok przechodzi młoda, powabna kobieta. Puszcza oko do Michała i szepcze, że do zobaczenia i wychodzi. Żona gotuje się i zaczyna jazdę. Ty, skurczybyku, kochanki ci się zachciało? To koniec, chcę rozwodu. Michał na to. Kochanie, spokojnie, przecież masz samochód, futra, zagraniczne wakacje, kartę kredytową, nie masz co narzekać. Nagle do knajpy wchodzi ich znajomy. Michał, zobacz, to Piotrek, ale nie z żoną, tylko z jakąś lafiryndą. Tak, wiem, to jego kochanka. A wiesz, ta nasza ładniejsza. Czy warto mieć kochankę? Nie wiem, z kawału wiem, że można, ale raczej trzeba być majętnym. Wtedy nawet żona jest w stanie ją zaakceptować. Fajnie, że w kawale nie ma rozwodów, rękoczynów, tylko życie toczy się dalej. Tyle ostatnio słyszę, żeby cieszyć się małym, cieszyć się tym, co się ma. I widzimy taką właśnie akceptację. Żona godzi się z tym, co ma. A dodatkowo w ostatnim zdaniu daje nam lekcję dostrzegania wszędzie piękna. Paradoksalnie także dowartościowuje męża. Zobacz, jak ty dobrze wybierasz. Ta nasza kochanka ładniejsza.